Cześć, z tej strony Angelina. Witam Cię w pierwszym odcinku z cyklu Odkryj miłość. W tym cyklu będziemy mówić o miłości, czyli na temat niezwykle istotny dla każdego z nas. Miłość to jedno z najpiękniejszych uczuć, ale czasem wydaje się nieuchwytna. Chociaż każdy przypadek jest wyjątkowy, istnieje wiele czynników, które mogą wpływać na naszą zdolność do znalezienia miłości i dbania o nią. W pierwszych odcinkach tego cyklu powiemy sobie o 10 głównych przeszkodach na drodze do prawdziwej miłości oraz co możemy zrobić, żeby te przeszkody pokonać i by upragniona miłość wreszcie pojawiła się w naszym życiu. Teraz przyjrzymy się pierwszej z tych przeszkód, a jest to niskie poczucie własnej wartości. Jesteś gotowy? Gotowa? Zaczynamy. Jeżeli nie wierzysz w siebie i nie czujesz się godna lub godny miłości, to twój sposób postrzegania siebie przekłada się na relacje z innymi ludźmi. Wysyłasz im bowiem tą informację o sobie, czy chcesz, czy nie, niewerbalną mową ciała. Brak pewności siebie może sprawić, że jesteś skłonny, skłonna do akceptacji toksycznych relacji partnerów, którzy cię nie szanują. Na przykład wciąż odwołują spotkania w ostatniej chwili albo w ogóle się wycofują, po czym wracają i oczekują, że wszystko będzie jak wcześniej. Toksyczne osoby bardzo często sprawdzają, na ile mogą sobie pozwolić w relacjach z innymi ludźmi i wiążą się z ludźmi, którzy pozwalają im się zdominować. Dlatego w 99% wybierają osoby z niską samooceną. Ten 1% zostawiam jako margines błędu. Moje doświadczenie w pracy z klientami pokazuje bowiem, że w 100% osoby, które nie cenią siebie, pozwalają innym na zachowania, na które nigdy nie zgodzą się osoby, które siebie kochają. Jeżeli kochasz siebie, to nie pozwalasz innym źle się traktować.